Na drodze do piłkarskich marzeń młodzi sportowcy zacięcie rywalizowali w hali Zespołu Szkół w Pustkowie Osiedlu. Na boisko wyszły siedemdziesiąt dwa zespoły, w sumie około siedemset dwadzieścia dzieci. To był bardzo zacięty, pełen emocji i zdrowego współzawodnictwa w duchu fair play turniej.
Na, na tym turnieju jest fajnie. Może zremisowaliśmy z najlepszą drużyną. Fajnie się gra.
Piłka jest fajna i bardzo ciężko na to pracujemy.
Piłkę gram grate, dlatego, że lubię w nią grać.
Ja bardzo lubię grać w piłkę, bo mój tata gra i po prostu bardzo lubię grać w piłkę.
Ja tak samo od małego dziecka chciałem grać w piłkę, no i, no i gram dalej.
To jest pasja, bo jest fajna i tyle.
Młodzież się rozwija, spełnia swoje marzenia poprzez rozgrywanie takich turniejów. Mogą się dzieci realizować w tym, co lubią, także to jest bardzo ważne i oby jak najwięcej takich inicjatyw.
Gmina Dębica stawia na sport i zachęca do aktywności fizycznej już od najmłodszych lat.
Jesteśmy na turnieju Na drodze do e, piłkarskich marzeń w Pustkowie Osiedlu, organizowanym e, po raz kolejny e, dla drużyn z powiatu dębickiego, ropczyckiego i przyjezdnych, bo mamy również Rzeszów, Mielec, co bardzo cieszy. I kilka roczników młodych adeptów piłki nożnej bierze udział w tym turnieju. Także bardzo się cieszę i dziękuję tutaj radnemu Juskowi, który organizuje to w ramach G A P u i wszystkim trenerom zaangażowanym, bo logistycznie to jest bardzo takie poważne przedsięwzięcie, bo to jest trzy weekendy, sobota, niedziela, do południa, po południu, kilka meczy, rano grają jedne roczniki, po południu kolejne, także logistycznie bardzo takie trudne przedsięwzięcie, ale bardzo się cieszę, że odbywa się w gminie Dębica. Równolegle dzisiaj mamy turniej e-sportowy w C K I B, pragnę nadmienić, także Dębica, gmina, gmina Dębica jest gminą również sportową, co bardzo cieszy na każdym poziomie, także na drodze do piłkarskich marzeń jest gmina Dębica.
Jest to trzecia edycja turnieju Na drodze piłkarskich marzeń. Organizowany jest przez Klub Sportowy Chemik Pustków, Gminną Ośrodek Sportu Rekreacji, Gminną Akademię. Sponsorami tego turnieju jest Gmina Dębica, Lerk S A, Kronospan, firma Aura i Rechnowa. Celem tego turnieju no jest, wiadomo, dać dzieciom szansę w okresie zimy większej możliwości grania, trenowania, no zabawy, pewno i rywalizacja też jest na pewnym etapie. Jest podzielone na roczniki, na grupy zaawansowania, to są grupy pro, do południa gramy, grupa Gras gra po południu, to też jest, działa to w ten sposób, że zawodnicy tam w mniejszych umiejętnościach mogą sobie na równym poziomie rywalizować między sobą, a ci, co mają większe, lepsze umiejętności, grają też między sobą. Rywalizacja jest na zdrowych zasadach.
Była to już trzecia edycja turnieju Na drodze do piłkarskich marzeń. Rozegrano go w trzech weekendowych terminach. Zawodnicy przyjechali między innymi z Rzeszowa, Przecławia, Sędziszowa, Ropczyc, Mielca, Pilzna i Dębicy.